Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku z serii karty Pokemon. Jak widzicie, na dzisiaj standardowo jak na nasz kanał będzie pojedynek. Tym razem pojedynek z naszą serią, którą katowaliśmy przez wszystkie praktycznie ostatnie odcinki. Jest to Chilling Reign i Evolving Skies, czyli zobaczymy, który tutaj z tych dodatków okaże się dzisiaj dla nas bardziej szczęśliwy. No, Evolving Skies mam szesnaście, więc nie będziemy otwierali całego booster boxa, tylko wybierzemy sobie też szesnaście. To mamy cztery, może z końca, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. O! To sobie połóżmy tam z tyłu. O, ja nie lubię, jak one się tak wywracają. Dobra. Tu będziemy mieli szesnaście Chilling Reign, a tutaj mamy szesnaście Evolving Skies. No i nie ma chyba co przedłużać, co? Ja w sumie chcę zacząć od Chilling Reign. Tu się już nauczyłem, zobaczcie, pamiętam, że kody są odwrócone. Chyba przemieszałem karty. Avery, Galarian, Slowpoke, Snover, Venipede, Snorunt, Aron, Abomasnow, Reverse. I zaczynamy od Celebi V Max. To jest powtóreczka, ale jest. Świeć sobie. Nie, bo będzie świecić. Może tutaj, o. Więc Chilling Reign rozpoczyna na grubo. Nie bawi się tutaj w podchody. Abomasnow też do kolekcji. No i dzisiaj karty będę rozdzielał, żeby się nie pomieszały. Będzie mniej roboty przy, przy sortowaniu. No tutaj kod w ten sposób. Nuzleaf, Eiscue, Skiploom, Sableye, Teddiursa, Mareep, Zorua, Tentacool, Cryogonal. Reverse nie mam. I jabłko, które nas prześladuje. I to możemy sobie tu odłożyć. No a te karty jakoś tu będziemy składować. No dobra, czyli na razie na razie Chilling Reign, tak? Na prowadzeniu. Tutaj kodzik. W sumie to jest spoko, że te kody są odwrócone. Na początku mi się to nie podobało, ale teraz uważam, że to nawet lepiej. Łatwiej je oddawać. Doktor, Hunter, Klara, Quilish, Castform, Weedle, Snorancik, Crabrawler. Wow!
Zobaczcie, jak to wygląda. Tusz jest rozmazany. A tutaj mamy Ice Ridera Calyrexa V i Reversa z rozmazanym tuszem. Też fajnie wygląda. Dobra, tu mamy Chilling Reign. Chilling Reign leci na prawą stronę, a my jedziemy dalej z Evo. Kodzik dla Was. Fluffy. Poprawiam lampę. Braviary, Switching Cupsy, Cutiefly, Pikachu, Applin, Lillipup, Emolga. Fajna. Digging Gloves. O, i co mamy? Trzymajcie kciuki. Co to może być? Sylveon V Max. Hi, wa, u, wow. Nie wierzę. Ja po prostu już w ten dodatek nie wierzę. Albo właśnie powinienem wierzyć. Centering nawet trochę lepszy, ale przepiękna karta. Pukanko A S M R sobie zrobimy. Prześliczny jest. No to nie wiem. Szczerze powiem, że nie wiem, jak tam masz zamiar Chilling Reign na to odpowiedzieć, ale może być ci znowu trudno, bo ten Sylveon V Max to jest totalny sztos. No, co jest? A, ja wziąłem Evolving Skies. Dobra. Trudno, no już co zrobić. Pomyłka. Vigoroth, Treasure Energy, Ribbon Badge, Drowzee, Scraggy, Tympole, Psyduck, Eevee, Kyurem, Reverse i zwykły Pinsir. No, ten Sylveon naprawdę. On tam w tle. A jeszcze zobaczcie. Tutaj jest Eevee. Tu u góry jest Eevee małe. Przepiękna karta, naprawdę. No, gdzie lecisz? Dobrze, że jest już zabezpieczona. Przepiękna. Dobra, to teraz musimy polecieć z dwoma Chilling Reign.
Galarian, Chestplate'cik, Lucky Energy, Caitlyn, Sneasel, Swirlix, Porygon, Ledyba, Gastly, Inkay i o, Zarude. Zarudzik. Tutaj Inkay też spoczko. Karty na prawo. I jeszcze jedno Chilling Reign polecimy. No fajnie było trafić coś fajnego z Chilling Reign. Czego nie mamy. Raboot, Ledyba, Gastly, Rockruff, Inkay, Larvesta, Ledyba. O! Czy my to mamy? Tornadus V max mamy. Ale kolejny V max. Widzieliście, paki losowałem, a tutaj V maxiki wpadają. No dobra, ale na razie te dwa V maxy raczej zgodzicie się ze mną, że tego Sylveona raczej nie pokonują. Co tu się dzieje? Się pootwierało. Ale niech stanie się tak, jak powinno. Pyroar, Slakoth, Flabebe, Carvanha, Dwebble, Mareep, Wishiwashi i zwykły Ampharos. No, gdzie tyle koszulek naraz? Jedna starczy. Dobra. Te na lewo. Teraz Chilling Reign. Widzicie, bo tutaj sobie otwieram paczka, odwracam i kod dla Was i mogę przekładać kartę, a tam muszę kombinować. Willing Gloves, Current Conviction, Steenee, Yamask, Koffing, Galarian Slowpoke, Deerling, Lapras, Haunter, Reverse i zwykły Walrein. Dobra, teraz zmienimy trochę kolejność. Weźmiemy jeszcze jedno Chilling Reign. Kurde, no ten Sylveon niszczy system. Co otwieram jakiś odcinek, to trafiam jakiegoś alternate arta po prostu. Stary Cmentarz, Ledian, Scorbunny, Skwovet, Inkay, Sobble, Heracross, Porygon dwa. Też coś słabo przedrukowany. I Gallade. No, Pokémon, trochę do roboty się musicie wziąć chyba. Bo te karty coś słabo wyglądają.
Jak to wyciągnąć ten kod? O. Fletchinder, Lanturn, Spirit Mask, Sableye, Nickit, Bergmite, Carvanha, Emolga, Tympole i zwykły jabłko. Zwykłe jabłko. No, gdzie tu tak odbijasz światło? Sylveon się pcha po prostu, żeby było go widać. O, Chilling Reign. No nie wiem, z Chilling coś na grubo musi wlecieć, żeby, żeby wrócił do walki. Świrlix, Sfil, Skwovet, Szapet, Blitzle. Kurde, zobaczcie, te rewersy mam wrażenie, że są... No, zobacz tu. Słabo są, widzicie, te i takie jest w tuszu brudne. Tu jest to samo. No ciekawe, ciekawe. Skolipeda zwykła. Rewersy coś słabo wydrukowane tym razem. Chilling Reign, jeszcze jedno. W sumie Evolving Skies to już nie trzeba otwierać, bo na razie i tak wygrywa. Może się okazać, że otworzymy cały Chilling Reign i nadal będzie wygrywał. Mareep, Larvesta, Porygon Z albo Masnow zwykły. Dobra. Teraz tu. O, coraz lepiej mi ten kod już wychodzi. Można go odgiąć, tak? Nie trzeba wysuwać. Spirit Mask, Gordy, Braviary, Scraggy, Hippopotas, Tympole, Litleo, Eevee z Rayquazą, Floette, Kyurem. Kyurema jeszcze nie mam, więc jestem zadowolony. No ale możesz iść tam. Nie ma powodów, dla których masz zasłaniać Sylveona, naprawdę. Cyk. No, trzydzieści dwa boosterki dziś polecą, to całkiem sporo. Kirlia, Sibold, Echoing Horn, Diglett, Furfrou, Bounsweet, Sobble, Hatina, Brawly o, i Zangoose zwykły.
To było Chilling Reign. To teraz tutaj Evolving Skies. Fletchinder, Lanturn, Deino, Pumpkaboo, Carvanha, Gossifleur, Fletchling, Herdier, Reverse i Drampa. Dobra, przerwa techniczna mała, bo tu mi się pomieszało. Możecie suba zostawić i już wracamy. Fluffy, Avery, Wedding Gloves, Porygon, Galarian Farfetch'd, Delibird, Koffing, Gastly, Dynatri Hill i Tsareena. Tsareena zwykła. Tak se wygląda. Dobra, to było Chilling. O, ten pak jakiś dziwny. Nie chciał się otworzyć w ogóle. Kot. Crystal Cave, Toycatcher, Raihan, Swablu, Zorua, Cryogonal, Petilil, Bergmite, Pinsir Reversik i Sharpedo zwykłe. No tak trochę emocje opadły już po tym Sylveonie. Mogłoby się tu coś wydarzyć ciekawego. Yamask, Swirlisk, Sphil, Heracross, Reverse i zwykły Abomasnow. Taki szybszy paczek. Dobra, polecimy jeszcze z jednym Chilling Reign. Też na szybko. Kot. O, biały akurat. To nie, to na normalnie lecimy. Crabominable, Fire Resistant, Peonia, Rockruff, Inkay, Larvesta, Diglett, Furfrou, Larvesta, e, Gengar. Znaczy, fajnie, ale już myślałem, że Snorlax, którego już nie chcę oczywiście. Ale rewersy są skasztanione. Coś mi słabo dzisiaj łapie ostrość. Co, czy słabo? Normalnie, ale wolno mam wrażenie. Dobra. Mm, może lewy. No, jakieś inne te paki.
Cztery cyk. Fletchinder, Lanturn, Slakoth, Petilil, Pikachu, Pumpkaboo, Rufflet, Tropius. Wow, fajny. O, co to jest? Dobra, trzymajcie kciuki. Noivern? To jest Noivern V. Wow. Ale piękny. I dobrze wydrukowany nawet. Co się nie zdarza często. Ale patrzcie, jak idealnie świeci. No, nietoperz jest fajny. Nietoperz jest naprawdę fajny. Ale kurde, powiem wam, że Chilling Reign już chyba straciło szansę swoją na dzisiejszy win. A Evolving to chyba mój dodatek jest po prostu. Co prawda nie jest to ten Batman między blokami, ale ten, patrzcie, jakie ma radary. Radary ma przepotężne. On wie wszystko. Nic się przed nim nie ukryje. Dobra. Kurczę. Chilling Reign, no wstyd. Wstyd ci trochę powinno być. Dwa V-Maxy? Wstyd. Peony, Drizzle, Hattrem, Slowpoke, Quillish, Blitzle, Kubfu, Shuppet, Galarian Chestplate i zwykła Zebstrika. Wstyd jak nie wiem. A, Jezu, już stamtąd bym wziął. Może wziąłem już jakiś, mam nadzieję, że nie. Piękny zielony kot. I piękne w takim razie nic. Nie no, reverse musi być. Śmirgl. Dobra. Stormy Mountains na reversie, nie wiem czy mam. Wychillowany Rain. Można też tak robić. Dugtrio, zwykłe. O, Inteleon. Inteleon to bardzo dobra karta. One po czterdzieści złotych chyba chodzą. Więc naprawdę sponio. Tutaj oczywiście już nic. Dobra. Chilling. Pokaż coś.
Rabut, Old Cmentarz, Expedition Uniform, Deerling, Golett, Diglett, Scorbunny, Toczy Kule. Wariat Skwovet, Delibird i Liepard V. Liepard. No Liepardem dropów Evolving Skies to jak bardzo nawet byś chciał, nie jesteś w stanie pokonać. Dobra. Jezu, co te paki, kto to zaklejał? Trzymajcie kod. Tutaj też już się nam cały pak rozjechał, więc sprawdźmy. Woobat i Regidrago. Sprawdźmy po prostu, co tu jest. Fajna karta. Holo. I Wubacik do kolekcji rewersików. Dobra. Widzę, że Evolving Skies więcej nam zostało. O, Chilling Reign. Dobra. Digging Glovesy na rewersie. Bo już mi się rozjechał ten pak, a tu jeszcze zauważyłem, że Tropius sobie leciał. Nieschowany. Dobra. No widzę, że nieźle pojechaliśmy z Chilling Reign. I w sumie nic nie ma. A tutaj Evo, Evo Sky jest, jeszcze ma trochę szans. Ampharos zwykły. O, Cfelus na rewersie. Bardzo fajna karta. Teraz po prostu wyciągnąłem ostatnią z końca i przedostatnią. No. Co mi tutaj wywracasz dropy dnia? Boosterze niedobry. Bo już dwadzieścia minut to. O, Eldegoss, o i Śmirgel. Kodzik. Ale Eldegoss, Rarka, reverse, reverse. Spoczko. Dobra. Teraz robimy tak, że otwieramy ten pack. O, zielony kod. Bardzo dobrze, czyli tutaj za wiele w nim nie powinno być. Crystal Cave i Altaria, ale ładna Altaria.
In Crystal Cave leci w koszulkę. I teraz otwieramy ostatni Chilling Reign. Oby coś tu było. Lairon, Swirlix, Rockruff, Mareep, Grookey, Porygon, Weedle, Reverse i... O, Thundurus Holo. Fajnie. Bo ostatnio się sprzedało mi trochę tych reversów i holo, to będę mógł uzupełnić. O, fajne. Nie, nie wiedziałem, że tam Heracross na dole robi brzuszki. Dobra, to do Chilling i zobaczmy Evo. Kot. Pikachu, Seedot, Lillipup, Bagon, Rufflet na Reversiku i zwykły Wishiwashi. No już byłbym nieuprzejmy, gdybym chciał więcej chyba niż to, co trafiliśmy. Tutaj mamy rewersy i holo. Całkiem fajny drop. Evo Skies na stówę wygrało. Noivern V i Sylveon V Max. Ten Sylveon jest przepiękny, bez kitu. No a tutaj z Chilling Reign, Liepard, Tornadus, Glovesy, Celebi V Max. Ale to wszystko są powtórki na daną chwilę, więc polecam na sell. Jak ktoś chce kupić jakieś karty, to wbijajcie na Discord albo piszcie maila i jakoś się dogadamy. Dobra, dzięki za dzisiaj. Evolving Skies wygrało pojedynek. My się, my się widzimy w następnym odcinku, więc trzymajcie się, cześć.